Oddali krew w Światowy Dzień Krwiodawcy. Kolejna udana akcja Klubu H D K imienia Księżnej Heleny Jabłonowskiej przy Lerg S A w Pustkowie Osiedlu. trzydzieści cztery osoby podzieliły się cząstką siebie. Wynik: ponad piętnaście bezcennych litrów ratujących życie.
Myślę, że to jest niedoceniony dar, którym się warto dzielić.
Po raz pierwszy namówiła mnie koleżanka. Bardzo się cieszę, że tutaj jestem, że mam możliwość oddać krew i jeżeli tylko zdrowie pozwoli, będę oddawała w dalszym ciągu.
Inicjatywę wsparli również policjanci z Klubu H D K w Rzeszowie, biorąc udział w wydarzeniu Międzynarodowej Organizacji I P A.
Warto oczywiście, zachęcam wszystkich bardzo gorąco. Trzeba się podzielić darem, jakim jest krew. Myślę, że dużo osób potrzebuje takiego produktu.
Co skłoniło? No, akcja. Wiadomo, oddawanie krwi, najbardziej szczytny cel, jaki można mieć.
Zawsze chciałam oddać, oddawać krew. Krew jest to bardzo, skład-, bardzo ważny składnik i uważam, że warto pomagać.
Krew jest najcenniejszym darem życia. Nie można jej zastąpić żadnymi innymi składnikami. Jest najbardziej potrzebna.
No oczywiście warto dlatego, żeby oddawać krew. Dzisiaj mamy ten piękny dzień, Światowy Dzień Krwiodawcy, więc trochę świętujemy. No i cieszymy się, bo dużo ludzi dopisało i mam nadzieję, że coraz więcej będzie. Ci, którzy oddają pierwszy raz, później już przychodzą systematycznie. Nie wyprodukujemy krwi, więc warto ją oddać i pomagać innym.
No bardzo ważne jest dlatego, że po prostu tej krwi jednak potrzeba. Zbliżają się wakacje i dlatego jest nadzieja, że tych krwiodawców będzie sporo, żeby tę krew na, na wakacje zabezpieczyć, ze względu na to, że, że szpitale potrzebują tej krwi akurat, akurat w tym czasie wakacyjnym.
Zapotrzebowanie na krew wzrasta. Jest nam właśnie miło, że dołączają do nas nowi krwiodawcy. Dzisiaj jest koleżanka ze Straży Gminnej. Ten klub po prostu przybiera takie barwy międzyzakładowego. Kto tylko nie jest zrzeszony, zapraszamy do pracy i oddawania krwi w naszym klubie imienia księżnej Heleny Jabłonowskiej przy Lerg S A w Pustkowie.
Obecny był również Wacław Cielak, który odebrał nagrodę od Marszałka Województwa Podkarpackiego za uczestnictwo w akcji rowerowej organizowanej przez I P A i promocję zdrowego stylu życia.
Samo zdrowie, jazda na rowerze, samo zdrowie. No jeżdżę jako amator, no tam kto wie jakich odległości, nie, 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 nie tego. No ale po, po sto, po sto pięćdziesiąt kilometrów dziennie robię.
Była to już trzecia w tym roku akcja Klubu Honorowych Dawców Krwi P C K imienia Księżnej Heleny Jabłonowskiej przy Lerg S A w Pustkowie Osiedlu. Kolejna dwudziestego trzeciego sierpnia.